Jak zmienić na stałe serwer, do którego łączy się program w InsERT GT? Serwer, do którego łączy się program, można na stałe zmienić w programie serwisowym. Jest to program, który instaluje się automatycznie wraz z innymi programami linii GT. Aby to zrobić, należy uruchomić program serwisowy, a z jego menu wybrać serwer, parametry uruchomieniowe. Kolejno w przypadku, gdy chcemy zmienić dane logowania dla wszystkich programów jednocześnie, należy zaznaczyć opcję Wszystkie. W sekcji SQL Server należy uzupełnić prawidłowe dane logowania serwera, to jest nazwę serwera, instancję, użytkownika oraz hasło. Standardowo jest ono puste. Opcjonalnie po wcześniejszym prawidłowym wpisaniu danych SQL Serwera można wybrać podmiot oraz użytkownika, na którego program będzie automatycznie się logował. Po wykonaniu powyższych czynności, przy uruchamianiu programu będzie się on łączył automatycznie do nowego serwera SQL lub bazy danych.